Dzień dobry. Chcielibyśmy Cię poprosić, abyś poświęcił kilka minut swojego czasu na zapoznanie się z poniższymi informacjami. Wiemy, że podobnymi słowami zaczynały się kiedyś wiadomości, w których obiecywano Ci, że w ciągu 90 dni dostaniesz na konto lub pocztą dziesiątki i setki tysięcy złotych. A do tego rzekomo wystarczyło niewiele, wysłać na podane konto jakąś kwotę, najczęściej 5, 10 lub 20 dolarów amerykańskich, rozesłać podobną wiadomość do co najmniej 100 osób i czekać na obiecane pieniądze. My nie chcemy, żebyś komukolwiek wysyłał pieniądze na konto. My chcemy dać Ci pieniądze. I to nie jednorazowo, ale regularnie co miesiąc możesz otrzymywać swoje bonusy finansowe. Na początku nie muszą to być duże kwoty, ale z czasem mogą i będą się zwiększać. Jeśli więc ta informacja Cię zainteresowała, przeczytaj, uważnie wysłuchaj tego, co dalej i dowiedz się, o co chodzi. Ta informacja naprawdę może Ci się przydać. Chcielibyśmy przedstawić Ci nasz Direct Club. To projekt, którego celem jest wzajemne wspieranie sprzedawców i ich klientów. Dzięki temu klienci otrzymują bonusy za zakupy u tych sprzedawców, a sprzedawcy w zamian zyskują stałych klientów, a tym samym stabilność dla swojego biznesu. Chcemy Ci więc pomóc rozejrzeć się w Direct Clubie i wyjaśnić, jak to tutaj działa oraz co możesz zyskać dzięki członkostwu. Bo bycie członkiem Direct Club oznacza, że możesz korzystać z wielu korzyści i jednocześnie poprawić domowy budżet. A już na samym początku zaczniemy od czegoś, czego nigdzie indziej nie spotkasz. A gdy mówimy nigdzie indziej, mamy na myśli naprawdę cały świat. Pewnie już wiesz, że jeśli ktoś rejestruje się w jakimś systemie, w którym może otrzymywać bonusy ze swoich zakupów, a także z zakupów innych członków, których do takiego systemu poleci, to takie bonusy otrzymuje dopiero wtedy, gdy sam coś kupi albo gdy coś kupią osoby z jego struktury biznesowej. To oznacza, że bonusy można uzyskać wyłącznie z aktywności ludzi, których ty wprowadzisz do projektu oraz ze struktury budowanej pod tobą. Tylko że u nas, w Direct Club, jest inaczej. Jako jedyni na świecie umożliwiamy Ci, abyś otrzymywał bonusy finansowe od osoby, która Cię tutaj zaprosiła. I to nie wszystko. Możesz otrzymywać takie wsparcie nawet od 10 osób, które są w Direct Club zarejestrowane nad tobą. Wyobraź to sobie. Członkiem lub partnerem Direct Club możesz zostać wyłącznie na polecenie już istniejącego członka lub partnera. To oznacza, że każdy członek lub partner ma nad sobą kogoś, kto polecił mu udział w Direct Club. A teraz wyobraź sobie, że w momencie, gdy któryś z tych polecających otrzyma bonusy za swoje działania biznesowe oraz za działania swojej organizacji, część tych bonusów przekazuje osobom, którym polecił członkostwo w Direct Club, a także osobom ze struktury, która na podstawie poleceń powstaje pod nim i to aż do 10. poziomu. Co to oznacza dla ciebie?
Włączmy wyobraźnię i opiszmy prosty przykład. Wyobraź sobie, że właśnie zarejestrowałeś się w Direct Club i chcesz uzyskać wsparcie finansowe od swojego polecającego. Co teraz? Najpierw powiemy, czego nie musisz robić. Nie musisz nic kupować, nic zamawiać ani nic płacić. Rejestrując się w Direct Club, automatycznie uzyskałeś poziom członkostwa Direct Club Free, który jest bezpłatny. Teraz wystarczy zrobić tylko jedną rzecz. Ze strony Direct Club skopiuj swój własny link rejestracyjny i za jego pośrednictwem na Twoje polecenie zarejestruj jednego kolejnego członka. Co się w tej chwili stanie? Rzecz kluczowa. Zyskujesz prawo do wsparcia finansowego z bonusów od swojego bezpośredniego polecającego oraz od dwóch kolejnych osób, które są jeszcze nad nim. Tak, dobrze słyszysz, otrzymasz wsparcie finansowe od trzech polecających, którzy znajdują się w bezpośredniej linii nad tobą. I pewnie teraz myślisz, że przed chwilą powiedzieliśmy, iż możesz uzyskać wsparcie finansowe nawet od 10 polecających nad tobą, a na razie są tu tylko trzej. Co więc masz zrobić, żeby otrzymać wsparcie od wszystkich 10? To prostsze, niż myślisz. Aby otrzymywać wsparcie od 6 polecających nad tobą, wystarczy polecić członkostwo łącznie 3 osobom lub firmom, które zarejestrują się w Direct Club. A jeśli chcesz mieć wsparcie od wszystkich 10 polecających w bezpośredniej linii nad tobą, wystarczy polecić członkostwo w Direct Club łącznie 5 osobom lub firmom, które zostaną członkami lub partnerami Direct Club. To takie proste. Jedyne, co może przeszkodzić w uzyskaniu tego wsparcia, to fakt, że dowiedziałeś się o Direct Club na tyle wcześnie, że nie ma jeszcze tylu członków, abyś miał 10 lub więcej polecających bezpośrednio nad sobą. Ale to oznacza, że łatwiej możesz budować swoją własną strukturę członkowską pod sobą. Tego nigdzie indziej nie znajdziesz. I nie zapomnij przekazać tych informacji każdemu, kto zarejestrował się w Direct Club z Twojego polecenia, on także będzie przecież chciał uzyskać wsparcie finansowe od swoich polecających. A w czasie, gdy zaczniesz tworzyć swoją własną strukturę członkowską przy wsparciu Twoich polecających, my będziemy Cię stopniowo zapoznawać z tym, co zrobić, aby w Twoim portfelu w Direct Club pojawiały się jak najczęściej jak największe bonusy. A jeśli potrzebujesz wsparcia w swoich własnych działaniach biznesowych, to też możesz się cieszyć, bo i na takie sytuacje mamy wiele sposobów, by wesprzeć Twoją działalność i zapewnić większą stabilność finansową. Szczegółowe informacje o tym, jak to wszystko działa, otrzymasz w przygotowywanym poradniku, na webinarach, warsztatach, prezentacjach i szkoleniach, na które jesteś zaproszony.